Coś mi tam urwało wcześniejszy filmik. Kochani Państwo, jeszcze jedno, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, możemy sobie w każdej chwili otworzyć górne drzwiczki. Nie ma możliwości zapłonu gazów, które uwalniają się z węgla i bucha. Te gazy wszystkie przechodzą przez płomień, przechodzą przez żar. Węgiel nam się koksuje, to robi na przykład kopalnia Marcel, koksownia Marcel, przepraszam. Potem kupujemy koks za 900 zł, 1000 zł za tonę, a to możemy równie dobrze robić u siebie w piecu, odzyskując z gazów, których może być w węglu nawet do 30 kilku procent, zamiast je wywalać przez komin i okopcać całą okolicę i piec i komin, my je po prostu spalamy, uzyskując z nich dodatkowo ciepło, o tyle wydłużamy pracę pieca. Ja do pieca chodzę maksymalnie 2 razy na dzień, rano przed pracą, w przypadku już kiedy są mrozy, no i wieczorem przed samym spaniem. Jeszcze taka ciekawostka, rano jeśli mam żar, a do pracy muszę iść, a na tyle go jest mało, że będzie już troszkę zimniej w domu się robiło, wyciągam żar do wiaderka obok, wsypuję nowy przygotowany już we wiaderku opał, przysypuję go żarem, na to kilka patyczków, żeby się to tam rozpaliło, zamykam i wychodzę. 10 minut roboty. Temperatura na piecu wtedy też jest 45, więc kontynuacja po prostu palenia kolejnego wsypu.